Cześć! Dziś pokażę Wam, jak zrobić eksperyment z jajem. To jest jeden z najśmieszniejszych eksperymentów, który znam, więc przygotujcie sobie sprzęt i zaczynamy. Do tego eksperymentu będzie nam potrzebna kasza, taka sucha, nieugotowana, albo ryż, dwa jajka, dwie szklanki albo słoiki tej samej wielkości, kartonik i łyżka i dwie rolki po papierze toaletowym. Najpierw będą potrzebne nam dwie szklanki, czy tam słoiki, to co będziecie mieli przygotowane. I do każdej z tych szklanek wsypujemy suchą kaszę. Ta kasza jest bardzo ważna, bo będzie amortyzować jajka przed upadkiem. Mniej więcej równo. Na szklanki kładziemy sobie kartonik. Następnie ustawiamy rolki po papierze toaletowym na środku i na to układamy jajka. Naszym zadaniem jest teraz uderzyć łyżką ten kartonik, tak, żeby te jajka spadły do kaszy. Więc trzeba się skupić, przygotować i do dzieła. Uwaga, trzy, cztery. Jeszcze raz, żeby nie było, że ja tu coś czaruję. To jest po prostu fizyka, więc ustawiamy z powrotem kartonik, rolki na środku, jajka. Przygotowujemy się z łyżką i uwaga, trzy, cztery. Słuchajcie, to jest tak, że ten eksperyment wymaga trochę ćwiczeń i nie zawsze się udaje. Zobaczcie, ja miałam te jajka ugotowane i Wy też koniecznie ugotujcie, bo jak spadną, to jest mniej do sprzątania. Możecie sobie zorganizować z rodziną takie zawody w trakcie świąt na przykład. Tutaj wiecie, wiele sprzętu nie potrzeba. Kasza i ryż na pewno się znajdzie, jajka w święta są zawsze, więc będę trzymać za Was kciuki. Napiszcie, jak Wam poszło. A jeśli macie ym, jakieś eksperymenty ulubione, które chcielibyście, żebym zrobiła w kolejnych odcinkach, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.